Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z powrotem do Dziejów Apostolskich się kierujemy. Dziesiąty, jedenasty werset mówi o takim bardzo ważnym wydarzeniu w historii zbawienia, kiedy ta zapowiedź Kościoła, Kościoła z Pięćdziesiątnicy wielonarodowego zaczyna faktycznie się po raz pierwszy realizować, realizować w taki sposób właśnie dołączenia do Kościoła ludzi z zupełnie innego, innej grupy etnicznej. Poza oczywiście już Samarytanami, o których mówiłem. Samarytanie też byli inni etnicznie, ale byli trochę zmieszani, byli jednak w jakiś sposób jakimś odłamem judaizmu. Natomiast tutaj mamy w dziesiątym i jedenastym rozdziale historię posłania Piotra do Korneliusza i jego domu. Tutaj się pojawia taka wizja najpierw, gdzie Bóg mówi Piotrowi, co Bóg oczyścił, ty niemniej zaskalane, żeby się nie wzbraniał w ogóle wejść do nieczystego domu, domu poganina. Dla Żyda to było jakby z definicji czymś złym, no bo Bóg wymagał czystości. Wiadomo, że w domu poganina rzeczy są nieczyste, więc nie powinien pobożny Żyd wchodzić do takiego domu w ogóle, więc Bóg go przekonuje, żeby się jednak dał przekonać. No i się daje przekonać i posłaniec przychodzi, on idzie do Korneliusza. W, Korneli-, w domu u Korneliusza głosi Ewangelię i generalnie wzywa ich do wiary w Jezusa Chrystusa. I kiedy oni zaczynają się nawracać, to jest czterdziesty czwarty werset, gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy. Zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy z Piotrem przyszli, że i na pogan został wylany dar Ducha Świętego. Słyszeli ich bowiem, jak mówili językami i wielbili Boga. Wtedy odezwał się Piotr, czy może ktoś odmówić wody, aby ochrzcić tych, którzy otrzymali Ducha Świętego, jak i my? No najwyraźniej było to pytanie retoryczne. Nikt nie odmówił tej wody. Rozkazał ich ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Wtedy uprosili go, aby pozostał u nich kilka dni. I potem początek jedenastego rozdziału, jeszcze raz ta sama, można powiedzieć, historia jest omówiona, ale jest już omawiana w perspektywie tego, kiedy Piotr zdaje relację z tego, co zrobił, no bo się musiał wytłumaczyć, jak mógł ochrzcić ludzi. Ten chrzest ewidentnie jest chrztem, który włączał pogan do tego nowego, można powiedzieć, zgromadzenia mesjańskich, chrystusowych, jezusowych wyznawców, którzy wyznają Mesja, Mesjasze, Jezusa Mesjaszem, Chrystusem. No jak on to mógł zrobić? Pamiętajmy, że w tamtych czasach cały czas to są ciągle jeszcze sami Żydzi. No i znowu się pojawia cała historia, on tą historię opowiada. I, a gdy, i mówi tak, piętnasty werset, a gdy zacząłem mówić, zstąpił na nich Duch Święty, jak i na nas na początku.
Jeśli więc Bóg dał im ten sam dar, co i nam, którzy uwierzyliśmy w Pana Jezusa, to jakże ja mogłem przeszkodzić Bogu? A gdy to usłyszeli, zwróćcie uwagę, osiemnasty werset, uspokoili się i wielbili Boga, mówiąc, ha! Tak więc i poganom dał Bóg upamiętanie ku żywotowi. No i myślę, że jest to bardzo ciekawa historia, dlatego że ona pokazuje jakby, jaka była funkcja społeczna tego, żeby w taki sam sposób coś się wydarzyło w domu Korneliusza, jak w dniu Pięćdziesiątnicy. Innymi słowy, to miało być widzialne potwierdzenie, że Bóg faktycznie włącza w Kościół nową grupę i tą nową grupą są poganie, którzy wyznają Jezusa jako Chrystusa, którzy innymi słowy stają się chrześcijanami. Zwróćcie uwagę, że gdyby nie to, że wydarzyło się tak na początku z Żydami i gdyby nie to, że to się powtórzyło dokładnie tak samo u Korneliusza, to myślę, że oni by mieli poważne problemy, czy aby faktycznie robią dobrze. Ale ponieważ ta wiara uzewnętrzniła się, unaoczniła się dokładnie w taki sam cudowny sposób i jakby yy, dwa razy Bóg zaingerował w ponadnaturalny sposób, no to w tym momencie oni mówią, aha, no to skoro Bóg to jakby zapieczętował zesłaniem Ducha Świętego, skoro Bóg to potwierdził takim identycznym, podobnym, w sensie powtórzonym wydarzeniem, no to w takim razie my rzeczywiście widzimy, że Bóg to aprobuje i my faktycznie widzimy, że Bóg w taki sposób działa. Myślę sobie, że to jest czymś, co my, czego my dzisiaj nie rozumiemy. Nie rozumiemy dlatego, bo, no bo generalnie dzisiaj w większości Kościół jest dokładnie odwrotny. Znaczy dzisiaj w większości Kościół jest złożony z, z wierzących pogan. I Żydzi gdzieś tam się pojawiają, prawda, jako wisienki na torcie od czasu do czasu, jacyś tam nawróceni Żydzi, to tu, to tu, to tam się pojawiają. Oczywiście też to jest inny temat, dlaczego oni się pojawiają, ale to dzisiaj o tym nie będę mówił. To też jest jakby realizacja Bożej wierności wobec tego narodu, że oni zawsze są w każdym pokoleniu obecni w, w Kościele. Natomiast myślę sobie, że jest to czymś bardzo ważnym, żebyśmy widzieli właśnie ten taki wymiar, można powiedzieć, rozpoznania Bożego działania w tworzeniu Kościoła i właśnie to zstąpienie Ducha Świętego na Korneliusza takie ma zadanie, miało wzmocnić, miało dać rozpoznanie, miało dać pewien fundament pod to, żeby Kościół był jeden od samego początku. Oczywiście później się pojawia problem, jak jest Antiochia, po Antiochii się pojawia Sobór w Jerozolimie. To trochę inny temat jest, już nie tak bezpośrednio o Duchu Świętym, więc nie wiem, czy o tym będę mówił, ale jakby na to nie patrzeć, właśnie zstąpienie Ducha Świętego na Korneliusza miało być potwierdzeniem Bożej woli włączenia pogan do ciała Chrystusa, do Kościoła, do zgromadzenia Mesjasza. I no właśnie, i bądźmy wdzięczni za to, bo to dowodzi tego, że Bóg faktycznie w taki sposób chciał zadziałać. Mamy prawo do tego, jako mówię do tych z nas, którzy są etnicznie nie Żydami.
Mamy do tego prawo, jeśli faktycznie wierzymy w Chrystusa, mamy prawo przynależeć do Jego Kościoła. I to jest łaska i to jest dowód na to, że niczego sobie jakoś nie naciągamy, nie przypisujemy, ale że faktycznie od samego początku taki był Boży plan. Panie, dziękujemy Ci za łaskę nad nami, dziękujemy za to, Panie, że w Chrystusie mamy wszystko, wszelkie duchowe błogosławieństwo niebios. Daj nam, Panie, wdzięczność też za to, że dałeś nam dom duchowy w Twoim ciele, w Twoim Kościele i daj nam się z tego cieszyć i daj nam się w tym rozwijać i, i Panie, bądź uwielbiony przez nasze życie w Tobie. Z Bogiem i do zobaczenia.